Serio? TV też teleportowałeś? A Komodo przecież sama do domu na nogach nie wróci.
Zobaczysz, sama wróci do domu. Zanim rozwalicie główną bazę hejterów, mam dla was kilka pobocznych misji. Po wykonaniu zadania pojawi się nowe zadanie. Daję wam również mapę, żebyście zbyt wiele nie błądzili. Powodzenia.
Co my tutaj mamy? Pierwsze zadanie. Znajdź przejście do YouTube'owego świata. O, to powinno być łatwe. Boogie, ty dostałeś mapę. Którędy do portalu?
Daj mi chwilę się rozejrzeć. Okej, okej. Czy ktoś widział może słońce?
Nie.
Nie.
Aha, czyli słońce już zaszło. Czyli musimy iść tędy.
Boogie, sprawdź na mapę jeszcze raz.
Jednak nie tędy. Musimy tam iść.
Czy ja dobrze widzę?
Jeśli widzisz to, co ja widzę, to dobrze widzisz. Rejken, a ty co widzisz?
Panowie, ja widzę nasz pierwszy przystanek. Czas uzupełnić zapasy na dalszą drogę na koszt Zordona. Bager, jak tam wygląda nasza lista zadań?
Nic tutaj nie ma na temat uzupełnienia ekwipunku. Psst. Rejken, masz długopis? Boogie, zapytaj się mnie jeszcze raz, tak dla pewności, o listę zadań.
Bager, czy mógłbyś sprawdzić listę zadań, tak dla pewności?
Dobrze, że pytasz, ponieważ widzę drobną zmianę wprowadzoną przez Zordona. Mamy uzupełnić nasz ekwipunek przed dalszą wędrówką.
Super, no to idziemy.
Boogie, weź dwie.
Ale jedna nam wystarczy.
No weź dwie.
Ale dwóch i tak nie wypijemy.
A jak jedna się potucze? No proszę cię, weź dwie.
A sam nie możesz?
Ja już miejsca nie mam, proszę, weź dwie.
Okej, ale na twoją odpowiedzialność. Poproszę dwie skrzynki whisky i dwie puszki coli. Zadowolony?
Zapasy uzupełnione. Boogie, którędy teraz?
Tam!
A czy my czasami nie przyszliśmy stamtąd?
Ano racja, czyli musimy iść tam.
No to ruszajmy.
Dotarliśmy na miejsce.
Wygląda jak mój stary wieszak na pranie.
Jakieś pomysły, jak to uruchomić?
Chwileczkę, panowie. Rozpoznaję to pismo. To jest język starokoreański zapomniany przez lata. Już tylko garstka ludzi umie się nim posługiwać.
Potrafisz to odczytać?
Dawno się już nie posługiwałem tym językiem. Ostatni raz chyba w przedszkolu.
Co? W przedszkolu? A po cholerę był ci potrzebny starokoreański w przedszkolu?
Aby poznać skład ognistych zupek, które siostrzyczki sprowadzały ze wschodu, musiałem sprawdzić, czy to nie jest czasem jakaś trucizna, bo strasznie mocno piekło po zjedzeniu. Nikomu nie mogłem ufać za tamtych czasów, nawet siostrzyczkom w przedszkolu.
Co tu jest napisane?
Beczu, Mu, Chokpa, Gat, Minari, Gul, Sengseu, Sengang, Manul, Kochutkaru, Sogum, Soltang, Seujot.
I co to oznacza?
Jest to przepis na legendarne koreańskie danie kimchi. Widzicie to wolne pole? Jest to pewnie brakujący składnik tego dania. Teleport nie będzie działał, jak nie odgadniemy tego ostatniego składnika.
Wiesz, jaki to składnik?
Niestety, nikt z żyjących tego nie wie.
No to jesteśmy w dupie. Jakieś pomysły?
Ja mam pomysł. Napijmy się whisky.
Eureka! A więc to whisky jest ostatnim składnikiem.
Patrzcie. Teraz chyba musimy wpisać jakiś kod. Bager, zerknij na listę zadań.
Jakieś cyfry się wyświetliły. Podaję kod 4, 2, 9, 25.
Czekaj, czekaj, czekaj! Nie ma takiej cyfry jak 25. Jest tylko od 0 do 9.
Pokaż. Ej no, faktycznie. Panowie, czas na nas. Musimy się teleportować. Czas ucieka. Boogie, przechodź pierwszy.
Gdzie te cholerne słońce?
Chyba zapomniałem wyłączyć żelazko.
Kudok. No znaczy, subskrybujcie.